W firmie POMOT poczęstowano mnie polskimi specjałami. Była kiełbaska i ogóreczek prosto z Polski, co było miłym zaskoczeniem po ciastkach, które oferowała większość wystawców. Stoisko Pomotu może nie było największe, ale dumnie prezentowało nowy wóz asenizacyjny 13 tysięcy litrów ze specjalnym komputerem mierzącym wartości odżywcze w gnojowicy. Komputer jest oczywiście montowany w kabinie ciągnika. Ciekawie prezentował się także rozsiewacz budowany na licencji Transprit, wykonany z materiałów dużo lżejszych niż tradycyjne.